Sformułowano takie stwierdzenie nieudowodnione, że sposobem na szkolną tremę jest się nauczyć. Kto się nauczył, ten tremy nie ma. No dobrze. A jaki jest sposób na przestraszonych katolików, którzy się boją? Boją się i się boją. I wiele defektów swoich będą usprawiedliwiać strachem. No, bierze się to pewnie z tego, że Bóg w ich życiu nie jest istotą ich myślenia i działania. Można powiedzieć, nie nauczyli się Boga. Nie nauczyli się Bożej kalkulacji. Dlatego rozmieniają swoją Bożą kalkulację na kalkulację światową. I w dialogu ze światem, w dialogu. Wypowiadają się często po światowemu, bo gdyby się wyrazili w innej logice i wartości, świat by ich nie zaakceptował i mógłby zaatakować. A cóż to? Na psa kij się znajdzie, a na niedowiarka ateistę nie ma sposobu? Życie twoje jest świadectwem. Ociekasz treścią twojej duchowości, jaka ona jest. Trzeba więc być katolikiem skatolicyzowanym, przeobrażonym, jak dobrze wypieczony chleb, aby twoja jakość myślenia, wrażliwości i odpowiedzi, aby one były dla ciebie sposobem istnienia i wyrazów. Oczywiście katolik jest człowiekiem mądrym, przebiegłym, przewidującym i trudnym do trafienia jakimś argumentem światowym, ponieważ znając oręż świata, zna też sposoby na świat. Jest w tym prostota i odwaga, ale jest w tym również uprzedzająca mądrość i umiejętność znalezienia się w sytuacji. Wtedy twoje świadectwo życia, ono istnieje, nie będzie osłabiane przez szyderstwo świata i inne ciosy, lecz świat swą stałością Obezradnisz i obezwładnisz. Na to trzeba trochę czasu, ale tak się będzie działo. Na przykład już w starożytności wśród zdziczałych obyczajów pogańskiej studiującej młodzieży był też święty Bazylii, ale jego żadne szykany nie dotykały. Był tak pełen powagi, mądrości, odpowiedzialności, że to, co złego działo się obok, on w tym nie uczestniczył, był wolny. Świadectwo jego duchowości było jaskrawo oczywiste i nie do pokonania. Gdziekolwiek jesteś, masz się nie dostosować do tego, co tam jest, tylko tam, gdzie wejdziesz, masz wejść z bogactwem swojej osobowości, z bogactwem twoich przekonań, wartości, zaangażowań. Tam masz wnieść siebie i swoje, aby zastany układ został zmieniony i doznał jakiegoś przeobrażenia. Katolik to nie tylko głosiciel, ale i nosiciel Boga. To ten, który coś Bożego wnosi w środowisko, w którym przebywa. Dlatego nie wolno się tobie bać. Strach nie może być twoim obliczem. Masz nad nim panować. Strach to jest więzienie bez krat, a ty jesteś człowiek wolny, czyli nie jesteś zastraszony. Dziś bardzo łatwo ludzi zastraszyć. Człowiek zastraszony traci orientację, poddaje się i dostosowuje. Tyran pokona wielu zastraszonych bez oręża. Wystarczy, że padnie rozkaz. Bezmyślnie wielu będzie posłusznych podłości tyrana. Świat wchodzi w rolę tyrana. Ale ty nie jesteś świata, ani dzieckiem światowym. Dlatego tyrania świata ciebie nie powinna dotyczyć. Ciebie obowiązuje prawda, rozumność, wola Boga, miłość autentyczna, zbawienna, miłość bliźniego, która pomoże innym wytrwać w łasce, a innych pomoże ocalić i pozyskać dla zbawiennej łaski.
O kim świadczysz, tego jesteś wyznawcą, a przez to i głosicielem, choćby w postawie nieugiętej, uzasadnionej, mądrej, wręcz imponującej innym. Tym wolnym, niezastraszonym im się zazdrości. Ci bowiem dostosowani, zastraszeni, którzy zgubili swą osobowość, ci nie mają argumentów i nie są na zbudowanie innych, bo sami siebie osłabili. Wiele złego z nimi się dzieje. Bądź więc człowiekiem Chrystusowym, coś na kształt świętego Jana Chrzciciela, który po to przyszedł, by dać świadectwo prawdzie o nadchodzącym Mesjaszu. Po to chrzcił z wody, aby się żydostwo nawracało i przysposobiło siebie do przyjęcia Słowa Bożego, które będzie głosił im Jezus. A Jan był sługą prawdy i tym, który wskazał Jezusa, eksponując go w swoim życiu. O Jezusie powiedział: trzeba by On wzrastał, a ja się umniejszał. To jest też takie zadanie dla kochających prawdziwie. Trzeba by wzrastał ten, kogo kochasz, a ty żebyś się umniejszał dla Niego, dla Jego zbawienia, bo twoje umniejszanie się cię nie unicestwia, tylko czyni cię bardziej pojemnym na łaskę, skromnym przed światem, czyli niezagrażającym. I przez to, przez twoją skromność świat będzie miał śmielszy przystęp do Pana Boga. Wiecie, jakich spowiedników szukają grzesznicy? Łagodnych, łatwych, przy których łatwiej opowiedzieć czarność swojego życia. Szukają skromnych, bez znaczenia, takich, których się prawie nie zauważa. Bo z takimi łatwiej. Taki jest punkt widzenia grzesznika. No do spowiedzi idzie się czasami ze strachem, z nieufnością. A powinno się iść z ufnością, z oddaniem, ze skruchą i bólem własnej duszy, że się idzie do Boga utraconego w grzechach po raz kolejny po tegoż Boga.
Przecież Pan Bóg w Twoim życiu ma jedno zadanie, które przydzielił samemu sobie. Tak Cię będzie prowadził przez zawiłości życia, abyś pozwolił się ogarnąć Jego zbawiennej miłości i byś się doprowadził do ocalenia. W Twoim życiu wcale nie chodzi o spełnienie marzeń, oczekiwań, o to, by się Tobie ułożyło, żebyś sobie pożył i było Ci dobrze. Chodzi o to, byś przez gąszcz życia przedzierzgnął się do Boga w wieczności i usposobił się i uzdolnił do tego, by Bóg przenikający Ciebie stał się Twoją właściwością. By to Twoje człowieczeństwo przeobrażone Bogiem było tak do Boga podobne, tak Bogu oddane i należne, by w Tobie też ktoś zobaczył Boga. Ze względu na Boga byś mógł siebie ocalić. W pewnym poprawczaku chuligaństwo było nie do opanowania. No ale tam jest szkoła i też jest katecheza. I tylko jedna, jedyna katechetka była przez nich akceptowana. No bo to kobieta, łagodność, jakaś słabość. Ale też miała w sobie Ducha Bożego. Jeżeli potrafili katechetę poprzedniego znieważyć czynnie, to ją byli gotowi na krzesełku nosić, by ją tylko mieć przy sobie. Ona miała Ducha Bożego. I ten Duch Boży spływał na owych grzeszników, którzy na ten moment łagodnieli i odzyskiwali siebie. A byli to ludzie bardzo zaprzedani złu, piekielnemu złu. A ona wnosiła Boga sobą i była jak światło w ciemnościach. I to jest twoje zadanie, byś był jako ta sól, która nadaje smak, jako światło, które likwiduje ciemność. To jest twoje zadanie. Nie chodzi o czynną konfrontację w jakichś tam uliczno-sklepowych pyskówkach, lecz twoje słowo prawdziwe, wyważone, twój gest oczywisty i niewymuszony mają ociekać Bogiem. Wtedy, gdy Bóg w tobie króluje, Jego królestwo będzie też przenikać na innych poprzez ciebie. Twoja wiara uczyni cię kanałem łaski Bożej dla innych.
Za czasów Pana Jezusa w przypowieści Pan Jezus mówił przypowieść o tym, który zgubił jedną owcę, zostawił 99 i szukał tej jednej. Brał na ramiona i przyprowadzał. Dzisiaj Pan Jezus musiałby powiedzieć o tym, że musi zostawić 10 owiec i szukać 90, które się zagubiły. W każdej rodzinie mamy utracjuszy, dla których można się wykrwawić. Jeszcze będzie mało. Jeszcze niedobrze, jeszcze źle. Bo gdzie króluje Bożek u ludzi i między ludźmi, tam nie ma poszanowania dla człowieczeństwa. Tam jest walka o kult własnej osoby. Często jest też tak, że dzieci kiedyś były ubóstwiane, a później są nie do opanowania. Bo one w dalszym ciągu chcą być bożkami, tylko już wyznawców nie mają. No to wtedy stają się dziećmi upiornymi dla środowiska i na złość sobie. Bo gdzie nastąpiło odejście od prawdy i zdeformowanie osobowości w zakłamaniu i grzechu swobodnym, tam człowiek staje się wyznawcą praktyki życia. Jest taka prawda, prawidłowość. Jeżeli nie żyjesz według tego, jak myślisz, to dojdziesz do tego, że będziesz myślał według tego, jak żyjesz. Czyli dorobisz sobie teorię usprawiedliwiającą grzech. Dlatego tak trudno przekonać i pokonać wielu grzeszników, bo oni wszystko mają usprawiedliwione, bo już myślą i wartościują według swojego postępowania. Postępowanie nikczemne, ale dobrze wytłumaczone. Dlatego dzisiaj jednym z przejawów świata jest to, że się ludzie tłumaczą. Bez przerwy się tłumaczą. Nie pamiętają o tym, że ten, kto się tłumaczy, ten się oskarża. To, co się tłumaczy z faktów prawych, kiedy one są jaskrawe. Ale kto się tłumaczy, ten musi światu wmówić, że ten, który się tłumaczy, jest w porządku, by mu nie poczytano czegoś za grzech. No bo człowiek chce być usprawiedliwiony, uzasadniony i mieć etykietkę, że jest niewinny.
Niewinny, gdzie on jest? Ty też jesteś ze zbioru winnych, ale ukochany przez Boga. I ta twoja wina nie jest dramatem ostatecznym. Dramatem ostatecznym jest to, gdy winy za winę sobie byś nie poczytywał. Kto bowiem grzech usprawiedliwia, nie przyjdzie w skrusze do Boga przebaczenie, bo już jest usprawiedliwiony. Więc ten, kto udaje sytego, nie przyjdzie po pokarm. Dobrze poinformowany nie przyjdzie po informację, bo prawda nie przyjdzie. Są różne wielostopniowe, dalekosiężne zakłamania, których wyznawcami są ludzie, którzy w swej codziennej delikatności, bardzo zatroskani o siebie, straszliwie delikatni i obraźliwi i zagniewani, stają się dla siebie problemem i dla innych. Człowiek bowiem żyjący na samousprawiedliwieniu prowadzi siebie do samozadowolenia i nawet jak będzie płakać z żalu nad sobą, to jeszcze będzie miał poczucie krzywdy, że świat go nie uwzględnił, bo się na nim nie poznał. Módl się o to, co jest nędzą Twoją codzienną, aby Pan Bóg tam wszedł i dał swój ład i ocalenie Ciebie. Tego potrzebujesz. Świadectwo świętego Jana Chrzciciela było jaskrawo jaskrawe. On miał nic dla siebie. Względów ludzkich żadnych, zero. Heroda się nie bał, z Żydami się nie liczył. Chłostał ich prawdą, aż wielu się nawracało, przychodząc, wyznając swoje grzechy i przyjmując chrzest pokuty, ponieważ stawiając ich w prawdzie i przed prawdą o nich samych, nie pozostawi im złudzeń i innej możliwości, jak tylko tego, by się nawrócili. Dlaczego człowiek się nie chce nawrócić? Bo szuka alternatywy, wyjścia innego, wyjścia z sytuacji na inny sposób. Dlatego się nie nawraca, bo szuka nawrócenia mniej bolesnego i życia mniej kosztownego. Szuka jakichś okoliczności łagodzących, a najlepiej, gdyby tak te grzechy udało się zamienić w cnotę i zasługę. O, to byłby dopiero interes. I Mają to w sposób nieuświadomiony na swojej myśli i swoim planowaniu życia. Przecież człowiek upartego grzechu, na co on czeka? A czeka. I on też nie wie dlaczego, ale czeka. Jemu jest potrzebna kąpiel modlitewna. W tej modlitwie zanoszonej przed Boga, przez tych, którzy Go kochają. Kogo kochasz, przed Nim się uniżasz, Jemu służysz. Wobec ukochanego zapominasz o sobie, stajesz się pielęgniarzem jego duszy. Dlatego nawet w ludzkiej nieporadności może argumentów wiele nie powiesz, nie będą zbyt trafne, ale łaska od Boga złączona z Twoim niezbyt wydarzonym działaniem dokona rzeczy niemożliwej, dokona zbawiennego uratowania tego, który latami nie reagował na argumenty, bo wystarczał sobie i Boga nie potrzebował, bo miał fałszywy wizerunek Pana Boga, więc fałszywy wizerunek odrzucał, bo fałszywy wizerunek to nie Bóg. Bóg nie ma wizerunków. Jakieś wyobrażenie o Bogu jest to jakieś bardzo ryzykowne wyobrażenie, bo ono nic nie wnosi w poznanie samego Boga. Tutaj na ziemi potrzeba Ci Twojej całkowitości dla Niego, by Jego łaska mogła być Twoim ostatecznym ocaleniem. Tak się przyglądasz w lustrze, jak wyglądasz, tak zapytaj się siebie samego, boisz się? I proś Boga, byś się nie bał. To jako człowiek odwagi, czyli zawierzenia Bogu, pójdziesz tam, gdzie jeszcze nikogo nie było. I to będzie Twoja ziemia. To będzie Twój łup, Twoja zdobycz. Zwycięstwa, gdy przyjdzie, nie będą Ci zazdrościć, bo zapłacisz za nie sobą. Ale też, żeby zwycięstwo zauważyć, trzeba być ducha zwycięzcy. Podobne łączy się z podobnym. Stąd widzisz, że życie bez trudu i walki nie istnieje. Ale trud i walka muszą być tylko na torach prawdy i powinności wynikającej z Boga woli. Boga wola to Twoje uskrzydlenie, udysponowanie Ciebie, które Cię przeprowadzi do zbawiennego końca.